Godzina 5:16 to nie jest dobra godzina, żeby zacząć dzień. Ale to jest świetna godzina, żeby pojechać w góry i zdobyć szczyt. Tak, Robercie?
Tak, to prawda.
Jedziemy sobie na dworzec, wsiadamy do pociągu byle jakiego. Jedziemy w góry. I obyśmy z nich wrócili. W oczekiwaniu na pociąg Robert przed chwilą zażywał porannej gimnastyki i coś mu strzeliło w plecach. Jesteśmy spakowani i gotowi do podróży. Będzie fajnie. Wysiedliśmy w Jeleniej Górze, 9 stopni Celsjusza. Jedziemy busikiem do Karpacza i tam wyciągiem sobie wjeżdżamy i walimy na Śnieżkę.
Karpacza.
Także zaczynamy. Karpacz Górny, dotarliśmy. Robert jest bardzo szczęśliwy.
<laughs> Już nie mogę się doczekać na ten pyszny ból.
Tak, będzie pyszny ból. Jesteśmy niedaleko świątyni Wang, ale tam nie idziemy, bo już byliśmy w zeszłym roku. Więc nie ma sensu. I zaczynamy zdobywanie korony. <laughs> Wjechaliśmy na górę i powoli zaczynamy naszą czterodniową wędrówkę, przynajmniej 33 km podróży. No i zobaczymy. Na razie jest śmiesznie. Robert się cieszy. I on <laughs> już korzysta z aplikacji Ratunek. A przed nami tylko wejście tam. Także spoko. Moi drodzy, właśnie dla takich widoków warto ruszyć dupę z Warszawy przez te 6 godzin pociągiem, żeby kilka godzin później być właśnie tutaj.
A 20 minut później umrzeć.
Czas na raki, moi drodzy. O, to jest Śnieżka! I już, moi drodzy, Śnieżka zaliczona, ram pam Łatwo było, co? 15 minut chodzenia. Słuchajcie, piece of cake. Polecam każdemu, nawet niedoświadczonemu. Nie trzeba mieć raków. Nie trzeba. Zbliżamy się do Samotni. Ja to mniej więcej 2 kilometrów mamy ze sobą towarzysza, który nam cały czas partneruje na szlaku. Być może wyczuwa kiełbachę, którą mam w plecaku. A być może po prostu spotkaliśmy się na szlaku i idziemy razem do Samotni, kto wie. W każdym razie fajnie, w gronie, raźniej. Czemu by nie? Dotarliśmy do Samotni. Robercie, jak podróż? Jak ci się podoba?
Okej, no, zmęczony jestem troszeczkę.
Jesteś zmęczony? Przecież to był spacer.
No, ale to był długi spacer.
Ja ledwo żyję generalnie, więc...
Oczywiście nogi jak zwykle mamy rozwalone już. Ale cóż, co zrobić?
A jutro przed nami ile?
Jutro, no tak, no z 9-10 kilometrów, no. Obejdziemy sobie <clears throat> śnieżne kotły. Nie, przepraszam, nie śnieżne kotły.
Jeszcze nie.
To ten staw tutaj obejdziemy sobie i pójdziemy do góry.
Tak.
Przez pielgrzymy przejdziemy.
Tak będzie.
Tak, tak będzie. Taki mam zamiar.
Ruszamy dalej do Domku Myśliwskiego. Niestety jeden szlak jest zamknięty z powodu zagrożenia lawinowego. Ale nam to nie straszne oczywiście. Mamy kijki i zaraz będziemy zakładać raki. I idziemy dalej. Ale pogoda jest przepiękna. Jest dosyć wietrznie, ale nie ma już mgły tak jak wczoraj. Jak emeryt na ścieżce zdrowia. Pozdrawiam. No moi drodzy, szkoda, że wczoraj takiej pięknej pogody nie było, bo to i widok na Śnieżkę. Przybliżmy ten piękny widok. Nice. Także moi drodzy, jak będziecie mieć kiedykolwiek okazję, to jedźcie w Karkonosze, bo to jest naprawdę fajne miejsce do łażenia po górach dla amatorów, dla takich jak my, przynajmniej na razie. Wiecie, w przyszłym roku rysy, a potem to już tylko ośmiotysięczniki na Pimpalata. Tak, Robercie? Tak jest. Tak jest. A oto i pielgrzymi. Piękno przelane w kamień. No i fajnie. Robert chodzi po skałach. Robercie, uważaj.
Dobra, spokojnie, kurde. Czekaj.
No powiem wam, że to podejście do łatwych nie należy, ale jesteśmy już w połowie drogi, także spoko. No i dotarliśmy, moi drodzy, Słonecznik 1423 metry nad poziomem morza i powiem wam, że ta trasa dała mi totalnie w dupę. Nie było lekko. No ale jesteśmy. I przed nami jakieś 2-3 km do schroniska Odrodzenia. I oto jesteśmy. Odrodzenie, czyli drugi przystanek naszej drogi. No i mniej więcej połowa drogi za nami. Jutro jeden z trudniejszych odcinków, bo musimy wdrapać się na sam szczyt tą drogą. No i długi, długi odcinek przed nami. No ale widoki piękne. Jak zawsze zresztą, powtarzam się już, no nieistotne. Jest ładnie. Słuchajcie, dobrze, że znaleźliśmy wolny stolik, bo reszta jest jakby zajęta. Ho, ho, zimowe żarty. No i tak, moi drodzy, jesteśmy w Odrodzeniu. Robert je, co ty jesz?
Kabanosy.
Kabanosy. I sobie siedzimy, dotarliśmy dzisiaj wcześniej, więc mamy więcej czasu na regenerację, bo przed nami jutro ciężki odcinek. Będzie fajnie, także polecamy wszystkim amatorom, nowicjuszom, żeby spróbowali swoich sił, tylko się porządnie przygotowali, bo jest naprawdę, naprawdę zajebiście. I można myślami i głową uciec od całego natłoku miasta i życiowego burdelu generalnie, więc bardzo fajnie. Oczywiście musicie mieć wyrozumiałych partnerów, którzy was puszczą i nie będzie imby z tego powodu. Nam się udało, ale to raczej przez najbliższe pół roku ostatni taki wyjazd. Opuszczamy Odrodzenie. Przed nami ostatni odcinek 11 Dokładnie tam, tam, tam. Na sam szczyt. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, bo jest bardzo duży wiatr. Bardzo duża wilgotność. Z tego co widzę już jest mokry śnieg, a pod śniegiem jest lód. Także jest fajnie. Łatwo nie będzie, to na pewno, w szczególności na śnieżnych kotłach, które będą chyba najcięższym odcinkiem. No ale zobaczymy. Musimy dać radę, bo inaczej to taksi, GoPro i do domu. No moi drodzy, idzie się ładnie, pogoda się rozpogodziła, wyszło słoneczko, także jest bardzo fajnie. Aczkolwiek no, nieduży kawałek zrobiliśmy jak na razie, bo musimy dotrzeć na samą górę, ale pierwszy przystanek będziemy mieć przy tej zabudowie, która się nazywa jak?
Nie pamiętam.
Morawska Buda? Coś tam czeskiego i to jest chyba nowo zbudowany obiekt, bo jak byliśmy we wrześniu, to jeszcze był w budowie bądź w remoncie, ale nic tam o nim nie wiadomo, także idziemy dalej. Do widzenia. Do widzenia.
Goodbye, have a nice day.
A my, moi drodzy, jesteśmy... To jest czeska Buda?
Nie wiem, co to jest.
Jak to się nazywa? Nie wiem, chyba czeska.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to ma nazwę.
Jakiś taki mały, mały domek na trasie, w którym można się schować. Taki malutki. Tu zrobiliśmy sobie przystanek, przed nami wejście na trasę, na kotły, gdzie podobno wieje, bo spotkaliśmy Polaków, którzy mówią, że jest źle na górze. Ale damy radę.
Może dla nich jest źle, dla nas to wiesz.
Ma normiki.
Proszę cię, przeszliśmy przez czeskie kamienie.
No więc dokładnie, damy radę.
To...
No i Dubson, moi drodzy, bo szlak jest totalnie zasypany. Nie wiadomo gdzie jest. Także idziemy trochę na pałę. Spodziewałem się, że będzie trudno, ale nie spodziewałem się, że aż tak. Już niedaleko. Widoczność nam się trochę pogorszyła, ale nie ma tragedii. Musieliśmy zawrócić z tamtego nieprzetartego szlaku, bo zaczęło się robić już bardzo niebezpiecznie, więc musieliśmy wrócić na poprzedni szlak i okrążyć wielki szyszak, na którym jesteśmy. Dotarliśmy do stacji nadawczej obok śnieżnych kotłów.
I robimy przystanek, bo ja nie czuję nóg. Robert jest w lepszej formie niż ja, ale ja zaraz chyba po prostu wyzionę ducha. A tutaj, jak widzę, odtaja już powoli wszystko. Idzie wiosna, szkoda, że nie wcześniej. Już niedaleko, moi drodzy, już zaraz. Według tabliczki 15 minut, no to z nami to będzie jakieś pół godziny. I jesteśmy w Szrenicy. Hip, hip. Hurra. 3 dni później, 28 km później, dalej w sensie, jesteśmy w Szrenicy. Fuck yeah! No moi drodzy, miałem kończyć na dzisiaj nagrywanie, ale zobaczcie, ten pan idzie z papierosem i pije piwo na szlaku. Widzicie?
No, na szlaku pod schroniskiem.
No pod schroniskiem widać, że wraca ze szlaku. Jakim można być prosem? Nie tak jak moje normictwo, że o suchym pysku. Przez chwilę myślałem, że będzie siku jeszcze robił. Moi drodzy, 28 km za nami, więc my z Robertem uraczymy się naszą małą nagrodą, którą jest Glen 18, także no dobrze. Zdrówko za przebytą trasę. Pyszności. No i takie widoki to ja lubię. W sensie nie ten człowiek w piżamie, ale niebo. Piękny poranek w Szrenicy, moi drodzy. Idziemy na śniadanie, rzeczy się suszą i ruszamy w drogę powrotną. Pewnie zjedziemy sobie wyciągiem, bo już nie będziemy się zarzynać, nie ma sensu. Opuszczamy Szrenicę, moi drodzy, i tym samym kończy się dzisiaj nasza przygoda. Mam nadzieję, że ktoś to obejrzał do końca. Bardziej robię to po prostu dla siebie pamiątkowo, ale może ktoś się zainspiruje, żeby też pojechać w Karkonosze. To jest ostatni nasz widok, którym się możemy uraczyć tym pięknym krajobrazem, pejzażem Karkonoszy. Fajna przygoda, fajna przygoda. Tak jak mówiłem, słowo fajnie jest przewodnikiem tego odcinka. Jeżeli ja dałem radę, to wy na pewno też dacie radę. Także łapka w górę, nieobowiązkowa jak zawsze. Robert pozdrawia i papa.